Ja uważam, że to złote usta są. On ma usta wypełnione bursztynem.
Córka Donalda Tuska to terrorystka, panie pośle. No pytanie oczywiście trochę podszyte też ironią.
Proszę w tej sprawie się skierować do sądów, które wydały zgodę na to, żeby był zakładany różnym ludziom podejrzewanym o ciężkie przestępstwa Pegasus.
Panie pośle, to tutaj od razu do wiceprzewodniczącego Komisji do Spraw Pegasusa.
Ale co do wiceprzewodniczącego?
Jeżeli chodzi o te zgody sądów, bo wy podczas przesłuchań, podczas prac komisji już z sędziami rozmawialiście i słyszeliśmy, że oni często byli wprowadzani w błąd.
No. Tak.
Na czym to polegało?
Słucham?
Znaczy te, te zgody tak na dobrą sprawę były wyłudzane, dlatego że ci, którzy składali wnioski, w żaden sposób nie wskazywali, że to będzie program operacyjny Pegasus.
Oho.
To miała być kontrola operacyjna, natomiast sędziowie, często mając kilkanaście minut na rozpatrzenie takiego wniosku, niektórzy hurtowo wręcz te wnioski podpisywali. Natomiast co było jeszcze gorsze, oni te materiały z telefonów komórkowych przekazywali do ówczesnej telewizji rządowej, którą próbowali nazywać telewizją publiczną.
A rób co?
Pamiętacie wszyscy państwo tych paskowych? To na pasku były wszystkie zmanipulowane wiadomości byłego szefa sztabu Koalicji Obywatelskiej, pana Brejzy, który...
Wyłudzał. Najbardziej znanym przykładem jest inwigilacja Pegasusem dwóch odważnych funkcjonariuszek żandarmerii wojskowej, które zgłosiły przypadki molestowania seksualnego ze strony przełożonych. O czym to świadczy? Przecież sąd by nie wydał zgody na to, żeby takim osobom założyć podsłuch. Najprawdopodobniej co było we wniosku, że y, mogło dojść do wycieku informacji, ale że panie udzielają informacji ważnych z, ze względu na obronność państwa. Co to oznacza? Wyłudzono te zgody. W tym przypadku i zakładam, że w bardzo wielu innych, bo to bym powiedział, pokazuje to stopień patologizacji władzy PiSu i tego, w jaki sposób wykorzystywano narzędzia, które miały służyć do walki z terrorystami. Jeszcze jedno.
Wybory kopertowe były po to, żeby ukraść obywatelom wybory. Pegasus był po to, żeby nigdy w życiu nie oddać władzy. To są właśnie metody i standardy Jarosława Kaczyńskiego i Prawa i Sprawiedliwości.
Przepraszam. Przepraszam bardzo, ale w sprawie, w sprawie, w
W taki sposób działać, nielegalnie.
Ja
sprawie pana Bre...